Ale mieliśmy taką humorystyczną falę. To była fala Tesco. Otóż kościół w Gdyni jest położony koło, koło zamknięty obecnie w wielkiej galerii Tesco, tak? Która zbankrutowała. No, ona zbankrutowała, a my jesteśmy, tak? No i, i kiedyś arcybiskup nieświętej pamięci Gocłowski napisał słynny list do wiernych, do wiernych w swojej archidiecezji, w których zaatakował nas, no bardzo, bardzo nieprzyjemnie na nas nazwał, ale powiedział, tylko nie idźcie do nich, bo oni są koło Tesco w Gdyni, tak? I po prostu i mieliśmy taką falę, falę przyjść, tak? Cała, cała rodzina, małżeństwo, mama, teściowa, dzieci, później wnuki, prababcia, no po prostu, po prostu to było, to było coś, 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 coś niesamowitego. Więc całe Trójmiasto bez naszej w ogóle ża- żadnej ingerencji do, do, dowiedziało się o naszym istnieniu, nie?